Na podstawie listy obecności stwierdzam, że w sesji uczestniczy 20 radnych.
W siedzibie Starostwa Powiatowego w Ostródzie odbyła się 32. sesja Rady Powiatu.
Ustalono kworum,
Obradowano na temat zmiany uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej powiatu ostródzkiego na lata 2022-2038.
przy którym może obradować i podejmować prawomocne uchwała Rady Powiatu na 2022 rok.
Dyskutowano również o budżecie w roku bieżącym oraz podjęto uchwałę zmieniającą uchwałę w sprawie regulaminu określającego wysokość stawek dodatków takich jak motywacyjny, za wysługę lat czy za warunki pracy.
Temat omawiany był na wszystkich komisjach o tematyce przesesyjnej. Bardzo proszę o przepis ustawienie komisji.
Kolejnym tematem poruszonym przez jednego z radnych był ten dotyczący sprzedaży działki przy Domu Dziecka w Morągu.
Komisja
Planowana jest sprzedaż działki przy Domu Dziecka w Morągu. Pamiętam, że w piątej kadencji Rady Powiatu ten temat był omawiany. Wiemy, były starosta, pan Lodiuk, chciał to sprzedać, a my byliśmy przeciwni. W związku z tym mam pytanie, dlaczego to robimy, a wiemy, że jest inflacja, znamy to. Może lepiej by było, żebyśmy tą działkę zostawili na potem, jako żeby mieć ten zapas dla innych. Dziękuję bardzo.
Starosta Ostródzki potwierdził, że działka ma zostać sprzedana, a dochód z transakcji ma być przeznaczony dla tegoż Domu Dziecka.
Mam nadzieję, że ta działka znajdzie nabywcę i część środków finansowych będziemy mogli przekazać dla domu dziecka, który dzięki tym środkom będzie się rozwijał i powstanie pewnie nowe boisko czy infrastruktura nowa przy domu dziecka.
Jak wiadomo, takie działania pomogłyby przebywającym w placówce w codziennym funkcjonowaniu. W czasie obrad zostało przedstawione także sprawozdanie z działalności Zarządu Powiatu między sesjami. Tradycyjnie pod koniec obrad każdy z radnych mógł poruszyć temat, który jest dla niego ważny i zachęcić do zapoznania się z nim pozostałych. Zapraszamy na emisję 32. sesji Rady Powiatu Ostródzkiego w piątek po fleszu informacyjnym.
Ja dziękuję za te głosy, ale ja jestem tego samego zdania zawsze.